Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield Bad Company dwa. Jest ze mną oczywiście Pago alias Rukor.
Siema. Jako ten Bad Company dwa. <laughs>
Ech, tutaj widziałem gościa.
Wiem, wiem, wiem. Jest. Dobra, już go nie ma.
Nie oznaczyłem go niestety. E, to jest mapa, słuchajcie. Jak, on, jak, jak ona się nazywa?
Chodźmy tym statkiem może. E, kanał Panamski.
Kanał Panamski, zajebista mapa, jedna z moich ulubionych generalnie. E, oczywiście możecie powiedzieć, dlaczego jedna z jego ulubionych, skoro on nie wie <laughs> nawet, jak się nazywa. A to dlatego nie wiem, ponieważ naprawdę nie gram w Bad Company dwa
Ale mnie snajper ścisnął.
za często.
Jednym strzałem. Niektórzy to mają poćwiczone.
Więc dlatego nie wiem, jak ona się nazywa. Dobra, pomściłem cię.
Żeby się oni...
Ja gram tutaj sobie z karabinem szturmowym A U G, A U G, e, który jest tutaj całkiem niezły.
Jeden, czterysta.
Tak samo jak w Battlefieldzie trójce, chociaż w Battlefieldzie trójce jest chyba trochę lepszy niż tutaj. W każdym razie tutaj ten karabin nie wszedł tak jakby do kanonu karabinów szturmowych.
To ich ciśniesz.
Dobra, będziemy sobie przejmowali ten punkt. Jego da się tylko z dołu przejąć, tak?
No tak mi się wydaje, bo byłem na górze, to się nie przejmowało nic.
Okej.
Ale spójrzcie na tę mapę, no po prostu jest... Mm.
Graczy jest szesnastu, ja nawet tutaj widzę, że Filox na, do na, wbił, tylko jest w przeciwnej drużynie.
No nie, niech do nas wbija, weź go prze.
Słyszę kogoś, ktoś biegnie tym przejściem. Słyszysz? Nie, to chyba ty biegniesz.
Wiesz, nie wiem. Nie, ja wcześniej sam za, za, zacząłeś mówić, że ktoś biegnie i...
To dziwne, ja tutaj słyszałem bieg.
A czasami jest tak, że ty się ruszysz, to jest taki... O kurde, dostaję.
Z góry, z góry dostałeś, tak? No to, no właśnie.
Tak, chyba tak, tak z góry.
To dobrze, jednak dobrze słyszałem.
Jednak. Pobieg na... Zależy jak stoisz na, na lewą stronę, to tak to dalsza część mapy, jakbyś właśnie o tak biegł. To, o, o, za tobą skoczył! Na dole jest teraz.
Także jak widzicie tutaj naprawdę w Bad Company bardzo fajne jest to, że da się po odgłosach kroków poznać, czy ktoś się znajduje.
Jest, jest w tym, o kurwa i granatnik. Nie, no proszę, nie, Karol Gustaw.
Nie granatnik, tylko Karol Gustaw.
Jezus.
No właśnie, już, już przed chwilą graliśmy na serwerze G cztery G Pyrlandia i tam naprawdę praktycznie każdy gościu cisnął albo z granatnika z dwóch metrów, albo właśnie z Karla Gustawa czy R P G z dwóch metrów. To jest właśnie bardzo, bardzo negatywna cecha Bad Company dwa, która sprawia, że nie jest to tak dobry F P S jak na przykład Battlefield trzy, czy chociażby Call of Duty Black Ops, z tego względu, że granatniki, R P G są używane na piechotę bez żadnych konsekwencji.
Namysłu żadnego.
Oczywiście możecie się ze mną tutaj nie zgodzić, ponieważ wiele osób wspomina Bad Company dwa jako świetnego F P S multiplayer, natomiast uwierzcie mi, To są tylko wspomnienia. Póki nie przyszedłem ponownie do tej gry, póki w nią ponownie nie zagrałem, to też miałem naprawdę same pozytywne wspomnienia odnośnie Bad Company dwa.
No fuck, ten też. A potem przyszły granatnik.
Widzisz go?
Widzę i granatnikiem. <laughs> Zabiłem.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Ładnie. Ale widzicie, to jest dobre użycie granatnika, tak?
Ale to co innego.
Zdejmujecie kogoś, kogo nie możecie normalnie zdjąć, a nie kurna z dwóch metrów.
No tak jak ja na tamtego wybiegł, co do mnie jest tej strzelić z R P G, z granatnikiem od razu wyskoczył, strzelił.
No, dokładnie.
Było chore.
Słyszę.
Cztery, trzy, idzie, snajper, patrz. Po prawej, za tobą.
No jest, jest, wiem, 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 dlatego się stamtąd ewakuowałem, słuchaj. Rzuci, rzucił czujkę.
Idzie od lewej i dwóch ich. Jednego trochę trafiłem, ale nie zdjął, nie wiedziałem, w którego celować. Już dwóch ich.
Ach! A K S siedemdziesiąt cztery U, no.
Zdjął cię. To ten sam.
Asysta przy krytycznym zabiciu wroga, trzydzieści punktów.
C, fabryka jeszcze póki się może zdążymy. Jeszcze nikt nie przejmuje.
Dobra, na C w takim razie ja na tobie.
Filox próbował zmienić zespół, widziałem.
Przejść do wygrywającego, co? Chociaż nie, kurna, my przegrywamy.
Przegrywamy, przegrywamy. Jak chciałem
<laughs> No dobra, ale mamy dwa punkty.
nas wesprzeć.
Teraz powinniśmy...
Fajnie tu się siatki tak. O!
O!
<laughs>
Dobrze, że nie ma tych odgłosów uh, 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 jak w Medal of Honor Warfighter.
Wybiegają tam. Dobra, słuchajcie.
No powoli to przejmujemy. Widzę, że serwer się zapełnia też powoli. Jak wbijaliśmy, było tylko dwanaście osób, teraz jest już osiemnaście.
Mhm. Moim zdaniem chyba, chyba nad
Słyszę czujkę. Szkoda, że, szkoda, że tutaj tych czujek nie da się zniszczyć.
limonką do góry. Chodź na dach, sprawdzimy. Ale to właśnie są fajne takie rzeczy. Eee...
Taksy da się zniszczyć. Czujki odgrywają rolę taksów, tylko da się je rzucić daleko. O, fuck.
Półka się z dołu, nie? Gdzieś.
Nie, coś we mnie nawalało z dachu.
A, to jest ten. To jest pan czołg.
Kurna, no słyszę czujkę, słyszę czujkę. Oni to przejmują?
Dostał od mojego.
A Jezus, ktoś mnie pocisnął obok. Karabin snajperski. Może ja też się zamienię na... Chociaż nie, nie będę się zamieniał na snajpera, na zwiadowcę, bo te czujki są naprawdę świetne, naprawdę świetnie pomagają się zorientować, co się dzieje na minimapie. Fuck, ostrzał?
<laughs> Ale dostał. O matko, zdjął mnie snajper znowu też z Witozem.
Ja zdjąłem go, pomściłem cię. Ale jestem umierający generalnie.
A widzicie? Widzieliście to przed chwilą. Karl Gustaw. Po prostu gościu się nie kłopotał, nie próbował strzelać.
Po co tam?
Karl Gustaw nie był ostatnim, e, ostatnią linią obrony, jak przeładowywał. Nie, po prostu pocisnął, co tam?
Ta, ta.
Co tam? Co tam? Tam z Karla Gustawa trzeba zabić, bo inaczej nie umiemy.
Ta, ta. Będzie jakiś kokos strzelał tam, będzie się ze mną.
No dokładnie. Co tam skill? Karl Gustaw.
Załatwia sprawę.
Dokładnie.
Szkoda, że tu też komend takich nie da się <laughs> wdawać głosowych jakichś fajnych.
No nie ma tu, nie ma tutaj róży.
No.
Róży wiatrów. Comoros to się nazywa, nie?
Mhm.
Dobra, to co, na B ciśniemy?
Ta. Tylko... Jesteś za mną gdzieś tu?
O kurna, jest tam ten e, pojazd.
Jest, ale można go z granatnika i jeszcze granatem. Granat tutaj też niszczy, o dziwo. Pojazdy.
Dobra, słyszę ich. Stąd. Jesteś tam? Żyjesz?
Jest, ja biegnę, biegnę, na, na koniec budynku biegnę.
Żyjesz, dobra.
I jest ten pojazd.
Już tam to jeden gościu z naszych przejmuje.
Strzelam w niego. Na samym końcu jest.
Bardzo dobry punkt do przejmowania.
Nie mogę go trafić, nie wiem czemu.
Dobra, strzelają stamtąd.
Widzę.
Za, z tyłu, z tyłu totalnie. O kurna, pojazd jest, no.
Uważaj, jest pojazd tam. Tak, tak, tak. Bierz te. Granatnik w dłoń. O cholera.
O kurna, nie wiem.
Puh. Cofamy się do tego tutaj, do kontenera.
No ja też się wycofam w takim razie. Nie będę wchodził na żadną górkę, żeby nie być zauważonym przez niego.
Dobra, B mamy.
Punkt jest przejęty.
Jedzie, jedzie.
O fuck.
Gdzieś tam chyba.
Ja też słyszę, jak jedzie. Ale jest daleko.
Nie wiem, czy środek... O, zaznaczony jest, dobra. Jedzie do nas tutaj.
Jest daleko, jest daleko.
Nie, daleko. Mylał mnie te te.
Dobra, rzucę tutaj pakę naszym chłopcom.
Też rzucam.
Dobra, to szturmujemy w takim razie D od, od boku.
Trzeba zniszczyć ten pojazd.
No właśnie, on tutaj niebezpiecznie jeździ. Ja się boję, że tutaj zaraz...
Coś pojechał. Aha, dobra, jest czołg za nami nasz. No, ta rozgrywka to jakaś taka bardziej taktyczna tam.
Bardziej sensowna, bo to była
Tam to co było, to po prostu... No dlatego, na... bo ta mapa wymusza coś takiego po prostu.
rzeź na bazie. No, niektóre mapy w Bad Company są, powiedziałbym, niezrównoważone.
Tak.
Jak na przykład...
Jak już się zamknie w jakimś punkcie, to już dupa jest.
Tak, dokładnie.
Znaczy tutaj też można zamknąć, ale... Ale są jakieś takie drogi, że jednak...
Wiel... Ja myślę, że pół na pół z tych map jest niezrównoważonych po prostu. Jedna połówka jest, jedna połówka nie jest.
Jedzie czołg.
Też, też słyszę jakiś czołg.
Zabiją mnie, ale... Ale, ale nic. <laughs> Chciałem jeszcze przynajmniej jeden strzał.
Dobra, wiesz co, ja cisnę, cisnę na C, tak mi się wydaje, że to będzie najlepszy wybór w tej chwili.
Będę jechać na B czołgi.
O kurna.
Biorę mechanika, nie mam bata.
Nie wiem, co to było, ale rakieta padła mi prosto przez ryj.
I biorę rakiety. <laughs>
Przed ryj.
To pewnie był jakiś Karl Gustaw. No i rozwalił mnie ten pojazd.
I proszę. Do B wjeżdżają. Zabiłem Filoxa.
Gratulacje. Dobra, chodźmy może na C z tego B.
O cholera, coś dostaję. To ty pojechałeś tym tym?
Skąd? Nie, wiesz co, nie. Ja tutaj jestem niedaleko ciebie.
To jest...
Chodźmy na C.
Tu chyba coś jeździ. A, to będziesz mi amunicję rzucał. Czekaj, czołg słyszę.
O fuck, zdjął mnie znowu. Z czołgu.
Wjeżdża na...
Gojbniu, Gojbniu mnie zdjął.
O, no i mnie też. Mnie też zdjął jeden strzał z czołgu. Tutaj strasznie są mocne strzały z czołgu na B.
No dobra, respię się na A.
Na B. Takie jeszcze nie przejęte.
Chodź na to C.
Zdążyłem.
C jest już przejmowane zresztą.
Filox. No nie, no z jedną strzałem snajperki mnie zdjął.
No, już pewnie kurna chciał kogoś cisnąć z Karla Gustawa Szmata jedna. Dlaczego nie naprawiasz naszego czołgu?
Niektórzy potrafią tak... O, mamy czołg.
No tak, ale nikt go nie naprawia.
O kurwa.
Ała, kurna, wsiadłem dopiero i...
Ja też wsiadłem. On się nie... Ale, ale to jest jakaś błąd...
<laughs> On czekał, on czekał specjalnie, aż ktoś do tego czołgu wsiądzie.
Ale to trochę błąd animacji. On się ani nie kopcił. Ja wsiadłem, to on miał dwa energii. To jest bez sensu.
Ale gościu, wróg czekał, aż ktoś do tego czołgu wsiądzie.
Powinien się... Tak, tak, tak.
Zresztą nie można go o to winić.
No akurat sprytnie to zrobił.
O, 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 widzę. Haha, jaki dalej. Filoxa pocisnąłem z Bóg wie ilu metrów.